Hej, siemanko, witajcie w dzisiejszym odcinku z G T A pięć. Dzisiaj pójdziemy sobie sprawdzić jedną ciekawostkę, ponieważ wyczytałem przed chwilą dosłownie na forum G T A pięć e, informację o tym, że gdzieś tutaj w okolicy powinien być bałwan. Bałwan w jakimś e, dokładnie jest on taki jakby, nie wiem, na zdjęciu widziałem jakiś magazyn, tak więc gdzieś to tutaj jest, musi być w okolicy. Oczywiście była lokalizacja, ponieważ jeśli ktoś robi jakąś tam, e, jakieś zdjęcie na Social Clubie i wysyła to, to macie automatycznie zdjęcie z lokalizacją, więc to jest dosyć fajna tutaj kwestia, że Rockstar coś takiego o czymś takim pomyślał. Ale pójdziemy sobie zobaczyć, czy to faktycznie jest, czy to nie jest jakiś fake po prostu. I zobaczymy, co to jest, czy to jest jakaś maskotka, czy to jest prawdziwy bałwan. Na pewno będzie to jakaś taka, wiecie, świąteczne jajko wielkanocne, bo jest to gdzieś tam ukryte w głębi tych magazynów. Chyba to jest tutaj gdzieś. Czekajcie, to jak znajdę, to oczywiście pokażę wam całą lokalizację, żebyście mogli sobie to sami zobaczyć. <laughs> O jest, dobra, udało mi się go znaleźć. Czekajcie, spróbujemy sobie go tutaj sprawdzić, czy on w ogóle to jest ze śniegu, czy to jest jakaś maskotka. Ale jak widzicie, nie da się tutaj w ogóle wejść, więc jeśli o to chodzi, to jest to pewnie utrudnione dla nas. Czekajcie, weźmiemy aparat może, przybliżymy aparatem, zobaczymy go dokładniej. Aj, kurde, muszę tutaj podejść bardziej, dobra. I zobaczymy, czy to jest faktycznie... W sumie to jest taka tekstura, że ciężko jest mi określić jednoznacznie, czy to jest zabawka, czy to jest po prostu e, bałwan ze śniegu. Takiego bałwana tutaj normalnie byśmy pewnie mogli zna- znaleźć sobie w tym mieście, gdzie tam panowały, panowała zima, ale tutaj jesteśmy oczywiście w Los Santos, gdzie temperatura jest ogromna, e, gdzie taki bałwan normalnie by się tutaj stopił, więc wydaje mi się, że to jest jakaś maskotka po prostu. Kurde, szkoda, że tu nie da się w żaden sposób wejść, bo jak zobaczycie, troszkę Mike, tutaj Franklin jest za szeroki, tak, ale spokojnie tutaj bokiem normalny człowiek przez taką bramę by tutaj wszedł. Ale też spróbujemy tutaj podstawić sobie... <laughs> Co? Zobaczcie, jak daleko to dolatuje. Myślałem, że chciałem tutaj w bramę, na bramę tu przyczepić, więc może wybuchnie ten, ten tutaj bałwan, zobaczymy. Też uderzymy w bramę, może ona się roz, rozsunie, chociaż wątpię w to. Zobaczymy, czy coś się zmieniło. O ja! <laughs> Te skrzynie wybuchły, które obok niego były, więc możemy teraz go zobaczyć w całości. To jest chyba... Czekajcie, czy rozwalimy te skrzynie, które są tutaj obok. O, znikła nawet nam. Czekajcie, wysadzimy, to jest daleko, więc nic tam nie się nie stanie. I zobaczymy, o dokładnie, znikło wszystko. Możecie teraz podziwiać tego bałwana w całej okazałości. Jeszcze czekajcie, odpalę tutaj aparat, aby wam to pokazać jeszcze z bliska. Bez, no, bez wątpienia ciekawostka, tak? Kolejna ciekawostka, którą, no mówię, odnalazłem sobie na forum G T A. Przeglądałem to forum, tak o, chciałem zobaczyć jakieś ciekawostki, może inne bym znalazł. I akurat trafiło się. Coś mu się stało w brzuszek, <laughs> jak widzicie.
Ale to jest bardziej, kurczę, ciężko mi powiedzieć, czy to jest maskotka, czy to jest, czy to jest po prostu bałwan ze śniegu. Sami w sumie możecie dać swoje propozycje, czy to bardziej maskotka, czy to bardziej bałwan ze śniegu w komentarzach. Ja wam pokażę, gdzie to dokładnie jest. Zobaczcie. Tutaj, dokładnie w tym miejscu jest ten bałwan. Jest to tutaj bardzo łatwo znaleźć, ponieważ mamy takie jakby dwie zaokrąglone tutaj, dwa zaokrąglone zjazdy z autostrady i to jest dokładnie w tym miejscu. Tutaj takie jest zgięcie tej białej kreski, więc myślę, że łatwo to znajdziecie. Tak więc dobra, to będzie tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!